Cześć, jestem Patryk. Przez 4 lata w WIKA pracowałem na Wydziale Manometrów Ciepłowniczych jako lutowacz i ustawiacz. Od stycznia ubiegłego roku pracuję na Wydziale Manometrów Procesowych w nowej roli. Jestem mistrzem. Od tego czasu współpracuję z 50-osobowym zespołem. Każdy kolejny dzień daje mi nową wiedzę. Bardzo się cieszę, że mogę współpracować z takimi fajnymi ludźmi, gotowymi na zmiany i chętnych do współpracy.